Witam wszystkich widzów z tej strony O U S czterysta, a w dzisiejszym odcinku chciałbym Wam zaprezentować kolejną nową oprawę w mojej kolekcji. Jest to tym razem dość skromna belka świetlówkowa Predom Farel B M S P sto czterdzieści, która mieści jedną świetlówkę y, czterdzieści bądź trzydzieści sześć watów, zależy czy ma być to T osiem czy T dwanaście. Oprawa leży sobie tutaj na ziemi przed Wami. Yy, zaprezentujmy sobie ją oprawę. Uratowałem przed yy, zezłomowaniem. Leżała ona sobie na śmietniku, była cała kompletna. Przygarnąłem ją. Yy, podczas gdy ją dostałem, była ona bardzo brudna, pokryta pyłem. Najprawdopodobniej wisiała właśnie w takim garażu. Ja w garażu również mam w oświetleniu zainstalowane B M S P dwieście czterdzieści lub O W, coś w tym stylu. No i przechodząc teraz do tej oprawy, tak wygląda tabliczka znamionowa, ona jest tutaj. B M S P jeden razy czterdzieści watów. No to tak, ja sobie oprawę postawię, żeby było ją łatwiej, że tak powiem, pokazać. Dałem oprawę na warsztat, żeby było ją łatwiej zaprezentować. Świetlówka jaka jest, to jest taka piła Cool White L F trzydzieści sześć watów cztery tysiące kelwinów. To jest świetlówka oryginalna, która była w tej oprawie, jak ją znalazłem. Wykręćmy sobie. O. Odpalimy ją z tą świetlówką oryginalną, z takim czymś Polam Pabianice T dwanaście czterdzieści oraz ze świetlówkami kolorowymi. Tak to teraz wygląda. Jest to taka dosyć y, szersza trochę oprawa niż znana Wam zapewne B M S P. Jest ona tutaj troszeczkę na tym rogu wewnątrz zardzewiała, ale jak się tą oprawę otwiera? No bo nie ukrywajmy się, B M S P to jest oprawa niewygodna w konserwacji. Jeszcze pokażę zapłonnik. To jest taka Mazda. On oczywiście działa. Ten zapłonnik był tu, jak tą oprawę dostałem, znaczy się dostałem, znalazłem. Oprawka jest przyczepiona na takim oto plastiku. No i jak się otwiera tą oprawę? Potrzebujemy śrubokręta, probówki, co tam macie. I mamy tu dwie śruby, jedną, drugą. Jak się dostać? No więc najpierw te śruby, nie musimy ich oskręcać, starczy, żebyśmy je poluzowali, tak jak tu zupełnie starczy. Teraz tutaj ta idzie troszkę ciężej.
Ok, no i jak się dostać? Bierzemy ten oto zawiasek, on jest tutaj przymocowany i pociągamy. Tutaj również bierzemy i pociągamy w dół. I teraz musimy tymi śrubami wycelować tak, żeby sobie wyjść. No i mamy już komorę osprzętu. Oprawa jest wyczyszczona, no to co się nie dało doczyścić trudno, nie mam w planach jej remontować. Statecznik Polam Gostynin. Jest on zamontowany na takim właśnie zacisku, nie jest on przykręcony w żaden sposób do komory osprzętu, tylko na taki zacisk. Kondensator nie odłączałem na razie. Kosteczka ceramiczna, no tutaj jest troszeczkę pordzewiałe. O, ją się montuje, tą oprawę w taki sposób, że tą oto blaszkę montujemy do sufitu, później podłączamy instalację i mocujemy to. Tą blachę sobie położymy tutaj. No, okablowanie jest oryginalne, nic stąd nie zmieniałem. Boczek niestety zachował się tylko jeden, z drugiej strony nie ma, ponieważ oprawy te właśnie miały wadę, że wypadały im boczki. No i tak to wygląda. No to myślę, że możemy ją złożyć i przechodzimy do zapłonu. Składanie wygląda podobnie jak y, rozłożenie tej oprawy, czyli musimy tu wcelować te śruby w ten, y, tego panela moco-, mocującego w ten cały osprzęt. Później za-, y, dajemy te zaciski tak do góry i sobie to zakręcamy. Całkiem sprytnie został wymyślony. Sprytnie została ta konstrukcja wymyślona. I tutaj to samo robimy. No właśnie, problem jest, żeby... O, mamy to. Nie zawsze to się chce tak łatwo tam wsunąć. Teraz sobie to zaciskamy do oporu. No i mamy oprawę złożoną, już nam żadna siła tego nie rozłoży. No więc na pierwszy ogień odpalimy sobie ją z tym oto, z tą oto piłą, czyli świetlówką, z którą miała ona pierwszy zapłon u mnie w kolekcji. Coś się nie chce nam. Te oprawki też tak raz działają, raz nie. O, mamy wpiętą, no to idę gasić światło, no i dokonujemy zapłonu. No i teraz przechodzimy sobie pod oprawę, ustawię kamerę i będziemy mogli ją zapłonować. Kombinowałem, jak to ustawić naszego farelka, tak żebyście dobrze widzieli y, jego zapłon i jego świecenie. No więc odpalamy za trzy, dwa, jeden.
No i odpalił. Tak sobie to świeci. Tu ta rozdzielniczka. Statecznik słychać, ale nie jest on jakiś super głośny. Oświetla garaż całkiem dobrze. Moi drodzy widzowie, miałem również dla Was przygotowywać film z tą oto R Z trzy K E, nową fabrycznie. Miał to być bardzo fajny film, jednak przez drobne problemy ten film nie wyszedł, będzie on dopiero za miesiąc. Przepraszam w ogóle za taką długą przerwę w filmach. Pewne rzeczy się pozmieniały, yy, znaczy się tutaj wynikły drobne usterki i tak dalej. No i też musiałem zrobić przerwę, miałem film naszykowany. Ten film niestety źle się nagrał, no i kiepsko byłoby go wysłać, ale nagrywam dla Was teraz film z tą oto belką świetlówkową. Myślę, że film Wam się spodoba. No to co? Gasimy ją i odpalamy z drugim źródłem światła, znaczy się też świetlówką, ale z T dwunasteczką już. Dobrze, no to teraz zapłon z grubą T dwunasteczką Polam Pabianice. Uwaga, trzy, dwa, jeden. No i jak, jak widzicie, oprawa również odpaliła. Odpala oczywiście z zapłonnikiem Mazda, jednak ja go tutaj dałem tylko do filmu. Raczej jeżeli już będę miał konieczność odpalania tej oprawy, to nie z tym zapłonnikiem, bo mi go po prostu szkoda. Oświetla garaż równie mocno jak y, ta oto, ten oto Cool White od Piły.
Dobrze, no to wygaszamy tą świetlówkę i prezentujemy kolejne źródło. Philips T L D Red. Pamiętajcie, Red, nie L E D, O U S czterysta L E D nie chce. No to odpalamy za trzy, dwa, jeden. Wow. Niesamowity efekt, moi drodzy. Tego nie widać tak bardzo na kamerze. Jest tutaj ciemno, ale wygląda to przepięknie. Dobrze, przechodzimy do wygaszania i odpalimy sobie z jeszcze jedną świetlówką. Osram Lumilux Blue. Odpalamy za trzy, dwa, jeden. Efekt mamy podobnie nieziemski jak ze świetlówką y, czerwoną, tylko świeci się to dwa razy mocniej i ładniej. Moi drodzy, tutaj też jest O U S czterysta od Polampu w mojej kolekcji, którą mogliście widzieć. Na razie filmów z nią nie będzie, ponieważ czeka ona na klapkę. Póki klapki nie będzie i nie będzie też zdrowego statecznika, to jej nie odpalę. Ale jest ona bezpieczna, bardzo się cieszę, że ją uratowałem. Natomiast tak wygląda garaż rozświetlony niebieską świetlówką Osram Lumilux Blue. Widzowie mogą ją już kojarzyć z filmu z tą oto wystawą, która teraz tak na marginesie jest trochę czystsza, bo ją wysprzątałem wczoraj. Dobrze, no to wygaszamy tą świetlówkę. Dobrze, no to myślę, że jest to koniec filmu. Dokonaliśmy prezentacji tej jakże ciekawej belki świetlówkowej. Niby belka, a jednak filmik wyszedł dwunastominutowy. Mam nadzieję, że podoba Wam się prezentacja z wieloma źródłami światła, więc do zobaczenia, moi drodzy.